It's been a long time, don't know if I recognize you. All those good times slowly fading off behind you. When are you gonna come home? When are you gonna come? When are you gonna come home? When are you gonna come?
Jeżeli chodzi o Miners Wałbrzych, to dzisiaj rewelacja. No. Nie spodziewaliśmy się chyba tego, że dzisiaj pójdzie tak gładko. Drużyna z Kątów jednak z dłuższymi tradycjami futbolowymi. Tutaj pierwszy mecz dla Minersów. Tylko się cieszyć z wyniku, jaki osiągnęliśmy na boisku i poza nim, bo trzeba też wspomnieć o tym, ile ludzi dzisiaj przyszło zobaczyć ten wielki sukces chłopaków. Chłopaki się bardzo szybko rozwijają, jak na pół roku prezentują już całkiem poziom, który można sprzedawać jako produkt, na który przyjdą ludzie i zobaczą ich ciężki trening, który wkładają w godzinach popołudniowych po pracy, po szkole.
Pokonaliśmy drużynę, która w futbolu siedzi prawie od 3 lat, tak? My jesteśmy tutaj od 5 miesięcy, trenujemy, więc ogromny sukces, ogromny. Nikt w to nie wierzył, nikt nie wierzył, że się uda. Udało nam się, no czas tylko po prostu świętować ten wielki sukces, naprawdę. Być może na jesień rozegramy kolejny mecz. Nie jesteśmy jeszcze w lidze, nie zgłosiliśmy się do ligi, więc te mecze są na zasadzie tutaj takich jakby jednorazowych turniejów, tak? Więc tutaj zawodnicy toczą batalię. Nie należy nazywać tego sparingiem, jest to naprawdę mecz o zwycięstwo i tak naprawdę dla drużyn o wszystko. Nikt nie ma zamiaru tutaj oddawać, nie było tutaj grania rezerwami, nic takiego nie miało miejsca, 100% skupienia. Wygraliśmy, pokonaliśmy drużynę trzyletnią, to jest olbrzymi sukces i naprawdę trzeba być z tego niesamowicie dumnym. Pokonaliśmy drużynę, która wcześniej naprawdę zdominowała rywalów na naszym teoretycznie poziomie. No więc tutaj Jaguarsi to jest naprawdę solidna drużyna i trzeba im to w 100% oddać. Wynik nie świadczy o tym, że oni są tacy słabi, tylko po prostu my byliśmy gotowi na ten mecz i wygraliśmy, tak?
Pierwszą akcją ofensywną gości to jest bieg na zewnątrz. Zatrzymany będzie w Białymstoku, a tymczasem kolejna znakomita akcja na skrzydło i znów. Zrobimy tak, panowie będą rzucać 10. Akcja podaniowa i to jest świetnie! To możemy za momencik cieszyć się z kolejnego przyłożenia. No i zobaczmy. Akcja biegowa tym razem. No i bardzo dobry bieg, pierwsza próba. Wielkie, wielkie brawa, Jakub Tabak. Jedna jedyna szansa, jeśli kopnięcie będzie udane, to wtedy 7 punktów dopiszą do swojego dorobku zawodnicy Miners. Widzimy, że kopnie najmniejszego kłopotu, a naprawdę
Pierwszy raz futbol amerykański w Wałbrzychu i to jeszcze w wydaniu wałbrzyskiej drużyny. Cieszę się, że mogliśmy pomóc tutaj zespołowi zorganizować właśnie takie wydarzenie. Myślę, że atrakcyjne dla kibiców. Grupa pasjonatów zebrała się. No my chcemy, staramy się wspierać, pomagać właśnie przy takich inicjatywach. Chcemy, żeby AQUA ZDRÓJ to był obiekt dla wszystkich, dla całego Wałbrzycha.
Fajna, fajna inicjatywa tutaj, moim zdaniem, bo nie było takich rzeczy tutaj i chyba dużo ludzi to przyciągnęło. I fajnie, mi się bardzo podobało, na pewno przyjdę na następny mecz, jak będzie.
Powiedz mi, podoba ci się ten sport?
No!
A w ogóle jak dzisiaj oceniasz cały mecz?
Dobry mecz!
Fajny, właśnie lepszy niż piłka nożna sądzimy, tak Nikola? Trzeba szybko biegać i trzymać piłkę, tak?
A komu kibicowałaś?
Naszej oczywiście drużynie.
A komu dzisiaj kibicowałeś?
Tacie.
Z jakiej drużyny?
Miners.
Minersom. Co widać.
A spodziewałyście się takich emocji?
Aż takich to nie, było bardzo fajnie, jesteśmy bardzo mile zaskoczone i na pewno na następne mecze też przyjdziemy.
Tak jest. Good time slowly fading off behind you. When are you gonna come home? When are you gonna come? When are you gonna come home? When are you gonna come?